Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To już kolejne, piąte nasze rekolekcyjne spotkanie. Idąc po mieście, można się zmęczyć. Jest gorąco, jest mnóstwo samochodów, mnóstwo ludzi. Ale w mieście napotkałem też takie oto oazy. Miejsca, gdzie jest bardzo dużo zielonej trawy. I przypominam sobie, że kiedy Jezus rozmnożył chleb. Trzej spośród czterech ewangelistów zaznaczyli, że w miejscu gdzie to się stało, było dużo zielonej trawy, że Jezus kazał na zielonej trawie ludziom usiąść. Dlatego takim prezentem Bożej miłości, prezentem Bożego serca dla nas, którzy żyjemy w tym nowoczesnym świecie i chodzimy po ulicach nowoczesnych miast, jest Eucharystia. Jezus zaprasza nas, byśmy usiedli. W tych miejscach, gdzie jest dużo zielonej trawy, czyli tam, gdzie jest rozdawana eucharystia, i się tą Eucharystią karmili posilali. Tragedią współczesnego człowieka, który jest okrzony, jest to, że często omija takie miejsca, gdzie Jezus zaprasza, by usiąść na zielonej trawie i karmić się eucharystią. Dlatego niektóre kolekcje będą dla nas takim przypomnieniem o tych oazach, w których możemy. Spotkać Chrystusa, który nas zaprasza, byśmy usiedli, karmili się Jego ciałem. Czasy współczesne mają też to do siebie, że wielu chrześcijan nie może przyjmować Chrystusa, nie może przyjmować sakramentu z tego względu, że życie się tak poukładało i napotkali na drodze różne sytuacje, które sprawiły, że mają konkretną przeszkodę. Nie mogą te osoby otrzymać rozgrzeszenia w wyniku skomplikowanego życia. I trzeba powiedzieć, że takie miejsca z zieloną trawą są także dla nich, dla tych, którzy nie mogą teoretycznie yy, i w praktyce przyjmować Chrystusa fizycznie do swojego ciała, ale mogą zawsze skorzystać z takich miejsc, gdzie Chrystus zaprasza, by usiąść na zielonej trawie, by przyjąć Komunię świętą duchową. Jeśli nie możesz przystąpić do sakramentów, jeśli z jakichś życiowych powodów nie możesz otrzymać rozgrzeszenia, to zawsze, kiedy jesteś na Eucharystii, kiedy jesteś w tym miejscu, gdzie jest zielona trawa, to poproś Chrystusa. Panie, przyjdź do mnie na sposób duchowy. Wypełnij moje serce. Kiedy widzisz, że jest rozdzielana Eucharystia, to powiedz, Panie Jezu, przyjdź teraz duchowo. Chcę ofiarować tę Eucharystię w konkretnej intencji. I Bóg zawsze napełni cię pokojem. Bóg rozraduje Twoje serce. Kiedyś pamiętam kobietę, która była zaangażowana w magię, w tarot, w różby wraz ze swoją córką. Stan jej córki był o tyle trudny, że pogrążała się w depresję i nie mogła już nawet chodzić do szkoły. I wtedy przyjechali prosząc o modlitwę o uwolnienie. I co się okazało, że te kobiety obie są bardzo, bardzo mocno dręczone i mówię im, że musimy zacząć od spowiedzi świętej. Wtedy ta pani się rozpłakała i powiedziała, że ona nie może się wyspowiadać bo już od wielu, wielu lat żyją z mężem w Związku Sakramentalnym, mają dwójkę dzieci, nie sposób by od siebie odeszli, by się mogli wyspowiadać. Wtedy sobie pomyślałem, że pewno będzie niemożliwe jej uwolnienie. Ale mówię jej, proszę was, wróćcie do kościoła, zacznijcie chodzić w niedzielę do kościoła i zacznijcie przyjmować duchowe eucharystie. Po kilku dniach, w niedzielę, otrzymuję smsa od tej pani, która pisze: Proszę księdza, dzisiaj Bóg przyszedł do mojego serca. Znowu jest w moim sercu. Po jakimś czasie trafili do jednego z egzorcystów. Ten pomodlił się nad nimi o uwolnienie. I dzięki temu, że wrócili do kościoła, że zaczęli przyjmować Komunię Świętą Duchową, zostali uwolnieni od wszystkich opresji, od wszelkich dręczeń. Dlatego, w tym nowoczesnym świecie, Bóg daje nam właśnie takie skrawki zielonej trawy, takie miejsca, gdzie jest rozdzielana Eucharystia. To jest kolejny dowód Bożej miłości, miłości serca pana Jezusa. A przechadzając się ulicami naszych miast i miejscowości, kiedy natrafimy na ten skrawek zielonej trawy, pomyślmy z wdzięcznością o tym, czym jest dla nas Eucharystia. Muzyka